Siema widzowie, jestem Frogi i dzisiaj pokażę wam węże. Tak, węże dzisiaj wam pokażę. Jest tutaj anakonda, czyli jedna z tych, których dzisiaj wam pokażę, bo jeszcze jest normalny wąż na niższym poziomie, którego wam też pokażę, ale on jest trochę słabszy. No jest tak naprawdę słaby w ogóle. Chociaż taką kaczkę może złapać i jej wyrządzić no krzywdę. No to teraz tak. <clears throat> Sprawdzę, bo bardzo mnie kusi zobaczyć, czy pelikan może klepać kaczkę. Ja właśnie wam pokazuję węża. To jest wąż. I ogólnie wąż może sobie zbierać te punkciki tu z drzew, może chodzić po drzewach. I gdy kogoś złapie, spróbuję jakąś właśnie kaczkę złapać, to ją otruwa i łapie. Anakonda dusi, ale to zaraz wam pokażę. No i jak widzicie, ona może się chować tutaj w drzewach. W drzewach, więc ja teraz sobie trochę poczekam na jakąś kaczkę. Może się uda znaleźć jakąś kaczuszkę i ją sklepać, złapać. No i zaraz wam jeszcze pokażę salamandrę, która była w poprzednim odcinku, bo z żółwia błotnego musicie iść właśnie na tą salamandrę. A z salamandry możecie iść na właśnie żółwie 2, czyli na żółwia. Świetnie trafiony.
Tak, mam. Mam, bo
Znaczy bagiennych, z tego co wiem, jest top 1, więc no.
kurde, nic nie chciało babcia mi się.
O, widzicie? Jest! Złapałem chłopa, ale ten drugi mnie klepie pelikan. No i właśnie jestem duszony przez anakondę, więc ginę znowu, jak zawsze.
A, no i mnie jeszcze salamandra dobije. No i teraz zginąłem. No, słabe to jest, że nie można uciec boostem, bo tak naprawdę salamandra jest na te mniejsze rybki OP.
Pracy wziąć numery.
Ja jestem teraz na przedarktycznych, więc muszę lecieć na przedbagienne. Kolega chce coś pokazać, więc polecę. I tak muszę, no bo anakondy dzisiaj raczej nie wbijemy, bo to co się dzieje nawet na Australii, a już o Europie nie chcę myśleć. Tam jest 4 więcej graczy. Czym jak się schować? Salamandrą, żeby się schować, trzeba stać w miejscu. Testowałem to, ale mi nie wyszło. Znaczy, <laughs> mi nie wyszedł odcinek, więc nagrywam drugi raz. Ale sprawdziłem, co salamandrą można chować się, zakrywać na górze. O. A gdy jesteśmy schowani salamandrą, no to inni nas mogą bić, ale po prostu jesteśmy niewidoczni, więc to jest dlatego fajne. No. Więc ja już zaraz będę właśnie znowu tym, czym zginąłem, czyli wracamy do punktu wyjścia. I znowu jest tu admin i dodatkowo jest tu pan Malwin, więc ja lecę na bagienne i zostaję na bagiennach. Na bagiennych. Malwin. Malwin oczywiście nagrałem o nim filmik, więc możecie sobie sprawdzić o Malwinach. Lecę na połączenie bagiennych przedbagiennych, bo tam jest mój teammate. No i teraz tak. Jako żółw błotny możecie ogólnie... A nie, nie możecie łapać tych pomarańczowych. No. No. Ale jako żółw morski też możecie w sumie. Ale możecie jakby jako żółw morski zbierać ten. Jestem na połączeniu. A, w dół, tak? Na samą górę połączenia. Ale jak? Na samą górę? No jestem. Okej. Poczekaj, no bo tu jest ten admin.
Ja mogła z plusa wziąć. 30 lat.
Ja teraz muszę pozbierać boosty, ale na koniec bagiennych? Dobra, no to lecę teraz na koniec bagiennych, gdzie jest spokojniej powinno być. Jednak no nie wiadomo, jak to tu będzie.
Magda, oni jeszcze sobie procent biorą na raty. Nie to, że tak tylko ten
O, ale widzicie, jaka góra wysoka.
wesoło i wesoło.
Oj, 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 krokodylek. Narra! Ale mu orałem ez. <laughs> Uciekamy stąd. A co mi chciałeś pokazać? A, to widziałem, że jesteś Shrekiem. No i jak widzicie, tak wygląda anakonda. Pokaż, że może ukrywać się w tych... W zaroślach, w drzewach może się ukrywać anakonda. Potrzebuje ona powietrza. Ja zaraz też spróbuję być anakondą. Po prostu sobie... Więc on mnie teraz złapie. Ja sobie stoję, no i teraz mnie złapał. No i chyba to się źle skończy dla mnie. Od razu zostałem puszczony, ale ten krokodyl tam przyleciał. No ale normalnie powinienem zginąć, tak? Jak to była obca anakonda, tak. Potrzebuję powietrza. Oj, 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 oj. Krokodyl daleko knoka. Jak widzicie, ta anakonda sobie tutaj leciała po drzewach. To wiesz co, to ja może cię zjem i wtedy ty mnie ten. I wtedy ja też będę anakondą. Więc widzicie, nie ma aż tak mało HP jak ten wąż z 7. poziomu. Teraz jestem salamandrą. Ale też anakonda ma mało HP, więc w starciu z jakąś orką. Bo niektórym, naprawdę, niektórym zwierzętom ledwo łapie anakonda i ledwo im co zabiera, to już puszcza, a że anakonda ma dwa boosty. No to może tylko dwa razy złapać, no a potem no to już tak naprawdę anakonda sama może już zginąć, ale no nie wiem, jak anakondą zginąć. Dobra, więc wybieram teraz anakondę. No i jesteśmy sobie anakondą. Jak widzicie, no mam te powietrze. Mogę się też ukrywać. No i dobra, spróbujmy kogoś złapać, by kogoś zjeść. Potem pójdziemy za chwilę już 1v1. No i wtedy wam pokażę. O, na przykład tego delfinka. Cześć, delfinku. No dobra, nie udało mi się go złapać.
No i widzowie tak, teraz duszenie czas, time, duszenie time. Pyk. Ja walnę screenshota. No i teraz widzicie, już anakonda potężna się coraz bardziej staje. <laughs> Potężna anakonda, no ale my spróbujmy polecić na jakiś dziesiąty poziom. Spróbuję znaleźć i no. Na piranie to jest słabe. Ja jestem teraz na przedbagiennych, na połączeniu przedbagiennych z Himalajami. I będę na pierwszej teraz wysepce sobie czekał. Jak widzicie, ona słabo lata, no bo widzicie, że ona o każde drzewo się zahacza. Teraz polecę, no i już mnie zatrzymuje. No to jest, nie wiem, czy niedopracowane, ale czasami to ono może zabić, sklepać. No i teraz my zrobię screenshota i co? No i idziemy sobie na... Chodź tutaj obok mnie, no i pójdziemy sobie na 1v1. No, stój tu! No i już jestem, więc chodźmy teraz 1v1. Nie zorasz mi. <laughs> Nie mam busów, to wszystko dlatego. No i widzicie, już jest <laughs> skończony chłop. Już jest skończony chłop, ja nie mogę go złapać jak zawsze. Celność level 100%, pyk. No i powinien zostać tu duszony. Duszony, tak. No i widzicie. Teraz pójdę 1v1 z wysokimi levelami. Więc chodźmy już, bo i tak bym cię teraz dobił, jakbym trafił. No to niech nas dobiją. Halo, Bob, dobij mnie. No Bob! Dobra, no to może po prostu pójdziemy. Bo Bob mnie nie chce dobić, Bob mnie się boi. No dawaj, no klep mnie, Bob. Nie no, Bob to jest bot!
Widzowie, jak się sklepać? Poczekajcie, szybko muszę zrobić dedówę. A, no tak, nie polecę przecież wężem tu. Bym musiał mieć boosta i wejść na wysokie drzewo. To ja to już załatwiam. No i zaraz pójdziemy na, pokażę wam 1v1. Tak naprawdę anakondy z levelami właśnie typu z orkami na przykład, albo z innymi wielorybami, bo mnie raz anakonda zabiła. Już właśnie zaraz, widzowie, idę. Po prostu muszę jeszcze się zabić, a no dobra, no to teraz to już się no. Więc ja może kogoś jeszcze znajdę. Jestem na zasoleniu, ale czemu nikt mnie nie chce klepać? Halo, ludzie. Właśnie już mnie klepie zasolenie, więc już zaraz będę. Dobra, nie zbieram punkcików. W sumie stoję w miejscu. Może ktoś zje moje mięso. O, dawaj, zjedz moje mięso. No próbowałeś kamyczkiem mnie dobić, no ale coś ci nie pykło, chłopie. Dobra, Azja, tak? Czy Azja? Azja, 1v1. Australia? To poczekajcie, to ja zaraz to zmienię, po prostu teraz spróbuję 1v1 na Azji. O ile tu ktoś wejdzie. No bo chyba tak, o. Jest Kraken, no to ja już wiem, że mam dedówę taktyczną. No właśnie. A ja nie wiem czemu, skąd on ma niby ten jeden ten. Skąd on ma tego jednego buścika? Dobra, wielki test, czy mogę złapać Krakena. No, na pewno Kraken może mnie. Nie mogę złapać Krakena. I dobrze, widzowie. Teraz jestem na Australii. I anakonda na anakondę robi. Anakonda na rekina piłę, tak. Bo jak zawsze misklik, nie? To już oczywiste na moim... O ty! Anakonda mnie niech dobije. I pokażę wam coś fajnego. Coś pewnie, coś dzięki czemu pewnie tu trafiliście. Czyli Czyli, a gdzie to jest? O, widzicie? Last YouTube video. Tutaj jest live on Twitch, ale nie chcę ten. <laughs> Pufferfish w Deeeep io. No i jak widzicie, tutaj to będzie. Tu będzie mój filmik ogólnie, ale to jest strasznie zbagowane. Jest tu mój filmik, mój kanał. Ale to jest strasznie zbagowane, czemu tak.
Witam wszystkich widzów tu zgromadzonych.
No dobra, teraz już.
Dzisiaj gramy na Australii tryb normalny.
No więc tutaj. A, nie, tu <laughs> edytuj filmy.
No i dzisiaj pokażę wam płaszczkę.
Ale ogólnie powinniście tutaj subskrybuj albo łapkę w górę zostawić.
I powiem wam, że wylewelowałem sobie dużo. <clears throat> No i pójdziemy sobie na pufferfisha, tak naprawdę mogę powiedzieć.
No, więc ja będę kończył. To był odcinek o wężach.
I teraz pokażę wam pierwszego, czyli to jest
Narra.